Energia bezpiecznej przyszłości to hasło naszej strategii, to hasło rozwoju Polskiej Grupy Energetycznej na najbliższe 10 lat. Ogłosiliśmy strategię, ogłosiliśmy program rozwoju w wysokości 235 miliardów złotych i osiągnięcia 30 miliardów złotych wyniku operacyjnego w perspektywie realizacji tej strategii.
Cieszę się, że realizacja planów największej grupy energetycznej w kraju, Polskiej Grupy Energetycznej, to właśnie silny impuls do rozwoju gospodarki, krajowych łańcuchów dostaw oraz wzmocnienia naszego bezpieczeństwa. Transformacja energetyczna w Polsce przyspiesza. Z całą pewnością będzie silnikiem napędowym polskiej gospodarki. Jestem absolutnie przekonany, że PGE będzie miało w tym wielkim procesie kluczową rolę.
Polska Grupa Energetyczna jest gotowa tą odpowiedzialność za bezpieczeństwo energetyczne na siebie wziąć. W każdym aspekcie tego bezpieczeństwa energetycznego, w aspekcie technicznym, w aspekcie ekonomicznym, w aspekcie środowiskowym, a także w aspekcie społecznym.
Zmieni się wszystko, co robimy. Zmieni się sposób, w jaki produkujemy energię, zmieni się sposób, w jaki ją dystrybuujemy, będziemy ją magazynować, będziemy ją łapać w powerbanki energetyczne, będziemy ją magazynować w termosach, czyli akumulatorach ciepła i dostarczać odbiorcom po atrakcyjnych cenach. Te wszystkie wyzwania stawia przed nami rynek, nowy sektor elektroenergetyczny, nowa architektura tego systemu, a to wszystko będzie połączone tą właśnie siecią dystrybucyjną, która jest układem nerwowym polskiej gospodarki.